Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Przyszedł dzisiaj dzień rozlewu West Coasta, West Coast IPY, którą mieliście szansę relację z warzenia oglądać mniej więcej jakieś tam 2 tygodnie temu na kanale. No i właśnie mijają 2 tygodnie, tak? Z tego co pamiętam, właśnie chyba 2 tygodnie temu w piątek warzyłem. Dzisiaj również mamy piąteczek, no więc najwyższa pora zacząć zlewać. Sprawdzałem, już robiłem pomiary BLG, stoi w miejscu, zatrzymało się na 3 BLG, także najwyższa pora, można to zrobić, myślę, że jak najbardziej 2 tygodnie to jest właściwy termin na zlanie tego piwa. I jest dzisiaj trzeci dzień, jak dodałem właśnie chmiel na zimno. Co prawda nie robiłem, jakby nie nagrywałem, bo to w piwnicy rzucałem, a w piwnicy zawsze jest ciemno, trochę tam jest wiadomo <laughs> bałagan i nie do końca to może wygląda zbyt fotogenicznie. Mimo że staram się trzymać tam porządek, to pewnych rzeczy się po prostu nie przeskoczy. Także tak więc po prostu dodałem 90 gramów chmielu. Jednak nie 60 jak zapowiadałem, a 90 gramów, 30 gramów citry, 30 gramów sabro i 30 gramów chmielu Cryo. Tylko teraz to był Cryo lu, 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 lu. Zapomniałem nazwy, dodam. Dodam albo zrobię zdjęcie i pokażę, bo specjalnie <laughs> zachowałem opakowanie, żeby pokazać, już się zapomniałem. Dobra, ale generalnie przechodząc dzisiaj do tego tematu, że jest zlewanie, mijają 3 dni od momentu dodania, czyli ten taki optymalny czas, kiedy należy zlewać piwo po dodaniu chmielu na zimno. No i właśnie trzymałem piwo również cały czas w piwnicy, nie przenosiłem do domu wyżej, znaczy przyniosłem dzisiaj, ale z tego powodu, że chcę po prostu zlewać i chcę to nagrać, żeby to wyglądało po prostu lepiej, dlatego też przyniosłem. Ale cały czas wiadro z piwem trzymałem w piwnicy w temperaturze około 15 tam stopni. No i w takiej temperaturze właśnie chmiel sobie ładnie leżał w piwie, no i oddawał wszystkie bogate aromaty. To jest odpowiednia temperatura, także tak swoją drogą na marginesie to jest właśnie odpowiednia temperatura mniej więcej do trzymania piwa mniej więcej 3 dni, żeby dodać ten chmiel. Ale ja głównie tutaj jakby krążę wokół tematu, a chcę przejść do sedna. A sedno dzisiaj, moi drodzy, to jest mianowicie jaki wpływ ma dodanie chmielu na zimno na utlenianie się piwa. To jest jakby główne meritum dzisiejszego naszego tu spotkania i tego krótkiego wykładu, jaki mam zamiar tutaj wygłosić na ten temat. Po wcześniejszym researchu, tak to nazwijmy, internetu amerykańskiego i polskiego, i ogólnie europejskiego, może tak to powiedzmy, i przestudiowaniu jakichś tam różnych materiałów, czy opracowań również. No i mam tu, zaraz Wam pokażę, taki jeden arkusz, gdzie wypisałem sobie najważniejsze rzeczy. Słuchajcie, cała sprawa polega na tym, że większość pewnie z Was, która warzy również w domu, no jakby ma te problemy w późniejszym czasie, że piwo się generalnie utlenia. Utlenia się, brązowieje, matowieje, robi się takie błotniste, brunatne, no generalnie brzydkie, nie wygląda zbyt atrakcyjnie, aromatycznie też jego wartość spada zdecydowanie. No robi się takie błoto nieciekawe. Nawet świeżutkie IPy, które mają po miesiąc, po dwa, po miesiąc, dwa nawet i tak dalej, no to potem już robią się takie błotniste, niezbyt fajnie to wygląda, nawet mimo trzymania w piwnicy czy w lodówce. Chociaż te procesy oczywiście zwalniają w tym momencie. Tak czy owak, postanowiłem jakby poszukać informacji, jak faktycznie działać przeciw temu przeciwutlenieniu, tak nazwijmy to bardziej aktywnie, co można zrobić, co można dodać, bo o tym się właśnie będę opowiadał, co można dodać do piwa, żeby powstrzymać proces przeciwutleniania. No i właśnie tak oto tą drogą doszedłem do gdzieś tam informacji. Zaczęło się od znalezienia wątku na forum piwo.org odnośnie witaminy C, jako oczywiście znanego przeciwutleniacza, który jest stosowany oczywiście w diecie jako lekarstwo, jako dodatek również nie wiem, do zup, że chodzi również o warzywa w tym sensie. No i cały bajer polega na tym, że tam właśnie wywiązała się taka krótka dyskusja chyba na dwie albo trzy strony. Możecie sobie znaleźć ten wątek, jest łatwy do znalezienia, chyba dodatek witaminy C do piwa, coś takiego, czy witamina C na rozlew do piwa. No i właśnie odnośnie całego tego procesu, jak witamina C wpływa. Otóż wpływa, faktycznie. Słuchajcie, jak wspomniałem, witamina C jest przeciwutleniaczem. No i pokażę Wam teraz rozpiskę. <laughs> Nie przerażcie się. Generalnie chodzi o to, żeby nieco tutaj uporządkować pewne rzeczy, jakie zachodzą w piwie w tym czasie po prostu, po dodaniu chmielu na zimno. Przygotowałem sobie tutaj rozpiskę, taką jak widzicie, kilka strzałek, kilka jakichś tutaj przekierowań i tak dalej. No i zaraz będę tłumaczył, w czym rzecz. Generalnie cała sprawa polega na tym, że szukałem jakby jakiejś informacji faktycznie, czy w ogóle dodanie chmielu na zimno powoduje, że piwo szybciej się starzeje. Oprócz wiadomo tego, że dostanie się nieco tlenu przy rozlewie i tak dalej, ale czy sam chmiel, będąc po prostu chmielem, wnosząc swój smak, aromat, ale też nieco inny jeszcze inny związek, wnosi coś jeszcze do piwa, oprócz właśnie tego przy chmielu na zimno, oprócz tych pożądanych, pięknych, cytrusowych czy tropikalnych smaków i aromatów. Otóż wnosi. No i właśnie, na tym trzeba się skupić, ponieważ przy całym właśnie założeniu, jakby tutaj mamy fermentacja, koniec fermentacji burzliwej, dodajecie chmiel. No i oczywiście w całym fermentorze nadal są drożdże. Po dodaniu chmielu, on jakby można powiedzieć, że tworzy się pewna reakcja. No też nie chcę tu oczywiście, chemik by się przyczepił, że nie zachodzi reakcja, tylko po prostu one reagują. Może tak powiem. Reagują, tworzą związki. Związki zwane terpenami. No i właśnie te terpeny, można powiedzieć, że są odpowiedzialne za to, co wszystko się potem dzieje w piwie, za ten proces starzenia się. Ale żeby rozłożyć to wszystko po kolei, no to wytłumaczę to w ten sposób. Ja będę się tu posługiwał rozpiską. Najwyżej potem jeszcze Wam pokażę nieco na zdjęciu, ten jeszcze tutaj mój papierek.
Ale przechodząc do meritum. Słuchajcie, terpeny, czyli tak zwane, inaczej po prostu izoprenoidy, bo tak się tworzą, one należą do grupy po prostu lipidów, w większości należą do lipidów, czyli do tłuszczów. No i one tworzą przy tym procesie dodawania chmielu coś takiego, takie związki jak, może tak, takie związki jak geraniol. Słuchajcie, geraniol jest to organiczny związek chemiczny, nienasycony alkohol terpenowy. No i właśnie, występuje on w olejkach eterycznych, służy on między innymi, co ciekawe, do odstraszania komarów. Między innymi właśnie podobno całkiem skuteczny jest ten związek, ale między innymi również jest bakteriobójczy czy antyrakowy. Takie również zastosowanie ma. Te terpeny rozkładają się jeszcze na nerole po prostu. Też są organiczne związki chemiczne, nienasycony alkohol w takim niskim stężeniu ma zapach róży. Tak się przyjęło, jest też szerokim dodatkiem ogólnie do perfumów, jest wykorzystywany właśnie w przemyśle kosmetycznym. Trzeci związek jest to linalole przez dwa O na końcu. Organiczny związek chemiczny, ma zapach konwalii, pomaga leczyć białaczkę, co ciekawe, oraz raka szyjki macicy, ale również jest alergiczny. No i te terpeny składające się pod wpływem jakby działania drożdży i chmielu, tego co tam się dzieje, rozkładają się właśnie na te geraniole, nerole i linalole, ale one również są metabolizowane właśnie przez drożdże, te związki, które się rozkładają, co powoduje powstanie tego, można powiedzieć, znanego i lubianego, pożądanego aromatu chmielowego, cytrusowego w piwie, czy tropikalnego w piwie. No ale właśnie one jak się metabolizują, są przetwarzane przez drożdże, to rozkładają się jeszcze między nimi na cytronelole. Są to nienasycone alkohole. Małe stężenie kojarzą się z różami i melisą. Duże, duże stężenie powoduje, że przybiera on postać cytrusów. Tada! Dokładnie. Rozkładają się one jeszcze poprzez tę metabolizację na terpinelole, nienasycony alkohol również. Aromat kojarzy się z sosną, pomarańczą czy kwiatami. Także w tym dużym stężeniu, jak widzicie, wychodzą właśnie te pożądane cytrusy, czy aromaty sosny i tak dalej, czy również kwieciste. No i jeszcze jakby to wszystko, co tutaj się tworzy, to są właśnie te terpeny, o których wspominałem na początku. A terpeny są wrażliwe na utlenienie, moi drodzy. No i tu jest właśnie cały bajer w tym ukryty. Terpeny, jakby można powiedzieć, że przez to są właśnie wrażliwe na to utlenienie, są silnie reaktywne, co powoduje utratę potem jakości sensorycznej i organoleptycznej takiego wspomnianego piwa. No i właśnie nazwa pochodzi od terpentyny, czyli składnika drzew iglastych. Generalnie jakby się sobie rozcięli, właśnie zaczyna wypływać tam żywica i w żywicy jest między innymi terpentyna. I te związki, ten kwas żywiczny, A także, tutaj jeszcze miałem tu zapisane, i węglowodory, dokładnie, określane są mianem terpenów. I właśnie co ciekawe, te terpeny i w nich dominuje jeden taki, można powiedzieć, że głównie odpowiedzialny za całe psucie piwa składnik, czy mianowicie wolny rodnik. Jest to rodnik jednohydrooksyetylowy. Rodnik jednohydrooksyetylowy. Skomplikowana nazwa, musiałem zapisywać chyba 3 razy. Jednak reaguje on właśnie w związkach organicznych, czyli w tych, których właśnie tu wspomniałem wcześniej, i jest przyczyną jakby dojrzewania, szybszego starzenia się produktów, czy też piwa, czy też ludzi. No i właśnie można powiedzieć, że jakby, żeby powstrzymać tutaj ten cały proces starzenia się, co jest spowodowane właśnie tym wolnym rodnikiem, które ogólnie są niezbyt korzystne dla ludzi, gdyż można powiedzieć, że one odpowiedzialne są za niszczenie DNA, za starzenie się białka właśnie, co również wpływa tutaj na starzenie się piwa. Generalnie wolne rodniki w dużych ilościach na przykład są w wysoko przetworzonej żywności, w konserwantach, w chipsach, frytkach, w takich wszystkich produktach długoterminowych. O, tam jest po prostu tego napakowane naprawdę dużo. No i właśnie one są szkodliwe, ale może neutralizować działanie tych właśnie wolnych rodników, no i właśnie tego jednohydrooksyetylowego wolnego rodnika poprzez dodanie witaminy C, która jest przeciwutleniaczem, jest antyoksydantem szeroko znanym również. No i właśnie przeciwutleniacze jako te dobre dodatki znajdujące się w warzywach, oczywiście też naturalne, czy poprzez można przyjmować poprzez przyjmowanie tej witaminy C, zapobiegają one po prostu chorobom nowotworowym, czy też miażdżycy. Usuwają wolne rodniki, te, które wspomniałem, usuwają wolne rodniki z organizmu. Słuchajcie, te wolne rodniki mają, to też doczytałem, że mają jeden wolny elektron. I ten jeden wolny elektron jest taki, kurde, wiecie, mega ekstrawertyczny, mega chce się doczepić, jest taki szukający spiny, jest taki jak nawalony dres pod żabką. A ten jeden wolny elektron, bo tak to można <laughs> go opisać po prostu, który szuka spiny, która zaczepi komuś, koniecznie chce przyłożyć. No i ten jeden wolny elektron jest neutralizowany przez właśnie przeciwutleniacze, w tym wypadku przez witaminę C. Gdyż ten przeciwutleniacz jest taki, można powiedzieć, jest takim aniołem pokoju, spokoju, rozwagi, jest takim szybkim, szybkim, <laughs> szybkim kumplem, który po prostu wyciąga tego dresa z tarapatów i mówi: chopie, powstrzymaj się, nie bij, nie napierdalaj się, muszę cię uratować. Jest taki, przeciwutleniacz jest takim dobrym kumplem tego właśnie tutaj elektrona z wolnego rodnika i on neutralizuje go, ściąga, przyciąga, co powoduje, że wolny rodnik w tym momencie jest neutralny dla organizmu i zostaje po prostu razem z tym przeciwutleniaczem wydalony. Czyli można powiedzieć, że jak Wspomniałem, tym przeciwutleniaczem jest ten dobry kumpel, elektronem jest dres spod żabki, a tym takim wspólnym mianownikiem, finałem jest sprzedawca z żabki, który po prostu odpycha ich, wyrzuca i tak dalej, neutralizuje całe zagrożenie wokół sklepu i ty możesz sobie iść w tym momencie po hot doga dobrego z żaby. No i właśnie tak to mniej więcej wygląda. Cały ten proces starzenia się. Jak widzicie, witamina C jako kwas askorbinowy. No i w sumie faktycznie zaleca się też między innymi stosowanie po prostu witaminy C, przyjmowanie w naszym organizmie jako tego przeciwutleniacza, który pozwala pozbyć się tych niechcianych, niepożądanych związków z organizmu. No i właśnie, tutaj jest cały bajer na tym polega, że trzeba po prostu znaleźć złoty środek, jak tą witaminę C dodawać do piwa. Znalazłem informację, że też właśnie było to podawane na piwo Orgu, ale jeszcze gdzieś tam chyba po amerykańskiej stronie znalazłem informację, że ilość 4 gramy witaminy C na 20 litrów brzeczki jest odpowiednia. Co prawda nie było tam podana zawartość, jakby stężenie witaminy C, no bo to również jest dosyć ważne, no bo są różne opcje stężenia witaminy C. Mi się udało dostać witaminę C czystą, bo są, no, z tego co widziałem, że jest czysta, nie ma jakichś tam dodatków cytrusowych. Ma stężenie 1500 mg, jakby to jest całkiem sporo, to jest naprawdę duża dawka. I teraz pytanie, czy dodać tą całość, bo mam 18 litrów, ale chyba dodam połowę albo 3/4 tabletki, też z tego względu, że myślałem, żeby zachować jakieś 2-3 butelki bez tego dodatku, żeby potem pokazać materiał na końcu, jak wygląda piwo z dodatkiem tej witaminy C i bez tego dodatku tej witaminy. I jeszcze należy po prostu przy tym wszystkim tutaj dodać informację, że witamina C generalnie ulega uszkodzeniu, jakby traci swoje po prostu właściwości w momencie, w którym jest rozpuszczana w wodzie powyżej 70 stopni. Więc trzeba też uważać, żeby po prostu nie przesadzić z temperaturą. I teraz to był właśnie moja jakby pierwsza myśl, że po prostu dodam taką jedną tabletkę, bo mamy w formie tabletki do rozpuszczenia tą witaminę, do cukru, który dodaję potem do butelek na refermentację. No ale ja sobie zawsze zagotowuję ten cukier w ramach tego, żeby przygotować, żeby na pewno żadnego syfu tam nie było, żeby nic się nie zostało. No i teraz zagwozdka, jak to zrobić. Ale jako że przyniosłem właśnie ten fermentor sobie wcześniej już tu do domu, dzisiaj rano, właśnie do góry, żeby móc potem przelewać, pokazać Wam to na kamerze, no to doszedłem do wniosku, że będę tak przelewał sobie do fermentora drugiego, w którym zamontuję sobie tu takie sitko z Ikei, takie, które jest naprawdę bardzo drobno, właśnie zdejmuje jakby te wszystkie drobinki chmielowe. Nomen omen, też właśnie niedokładna filtracja, zostawienie tego chmielu w piwie, w butelkach powoduje to, że ten proces starzenia no, też przyspiesza po prostu. Także dobrym sposobem jest po prostu zebranie jak największej ilości tego chmielu, tych drobinek, które mogłyby przedostać się do butelek, ponieważ on po prostu potem przyspiesza starzenie się, niestety. Ale jednak, no i właśnie, mimo że konserwuje, to przyspiesza starzenie.
No cóż, coś za coś. Ale jednak, dlatego będę przelewał do wiadra jednego z kranikiem, poprzez to sitko z Ikei, drobne, co mi zostanie ileś tego warstwa. Na dole tam wiadomo będzie ten reduktor osadu, chociaż mam nadzieję, że głównie to sitko z Ikei tutaj się spisze znakomicie i niby zatrzyma tą większość tego chmielu. Co jeszcze? Potem właśnie jakby zostawię w tym piwie, raz doleję oczywiście od razu ten cukier. Aha, no właśnie, tylko ten cukier, no tak myślałem, żeby z jednej strony, wiecie, rozpuścić od razu dodać do piwa i tą witaminę C również rozpuścić od razu tutaj w tym wiadrze, żeby od razu się wszystko ładnie, no cały, można powiedzieć, cała ta brzeczka piwo po prostu wypełniło równomiernie tą witaminą C, no i potem już zlać do piwa. Chyba że po prostu z pierwszego wiadra wpierw zleję, o, może to jest pomysł, z pierwszego wiadra wpierw zleję kilka butelek po prostu, jakieś dwie butelki może tylko od razu bezpośrednio, a potem w tym drugim wiadrze rozpuszczę. Tak zrobię w takim razie, żeby mieć to porównanie. No dobra, no to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą witaminę C, dodatek, tutaj ten cały proces starzenia się. Myślę, że temat jest rozwojowy. Ja wiem, że nie wyczerpałem tego tematu, absolutnie nie chcę tu być wyrocznią, ponieważ zaraz się może znaleźć jakiś wścibski, no może nie wścibski, ale człowiek szukający spiny, piwowar szukający spiny może z jakiegoś browaru, są tacy również niestety, który zaraz powie, ale tutaj nie wspomniałeś o tym, nie wspomniałeś o tym. Możliwe, że tak, ale chciałem Wam przybliżyć jakby ten proces, przybliżyć i może byście wiedzieli, na czym polega, jak wykorzystać i co to daje. I jak można zapobiec temu utlenianiu się piwa, co jest naprawdę niefortunne i niefajne, jeżeli chcecie stworzyć dobrą ipkę, neipkę, oczekujecie naprawdę nie dość, że pięknego aromatu chmielu, to jeszcze tego, żeby będzie fajnie wyglądało w szkle, a nie jak błoto. <laughs> Bo podawać gościom, czy nie wiem, żonie, dziewczynie narzeczonej błoto, no to w sumie gówno warte tak naprawdę. Także lepiej po prostu temu zapobiec, jak da radę. Także tu jest też taki, można powiedzieć, krótki poradnik na to, co to daje, jak to działa i co to w ogóle jest, tak po kolei. No dobra, chyba to tyle, co chciałem powiedzieć o witaminie C. Jeżeli chodzi, no potem jeszcze chyba zrobię tam krótki materiał na dole, jak z rozlewu. Generalnie cukier będę dodawał, tak jak wspomniałem. Na butelkę przewiduję 2,3 grama cukru albo 2,2 grama cukru na półlitrową butelkę. Jeżeli chodzi o dodatek na refermentację, to wszystko sobie, jak mówiłem, dodam do wody, zagotuję, potem dodam do wiadra. Generalnie postaram się ten proces, żeby jeszcze jakoś wyglądał logicznie na dole, ale w sumie już nieraz robiłem materiały z rozlewu, także wiecie dokładnie, jak to wygląda. Tam już jakiejś większej, szerszej magii nie ma, chociaż trzeba pamiętać o tym, że jak zlecie piwo, od razu przykryć kapselkiem, żeby właśnie nadmiar tlenu został wypchnięty przez naturalny dwutlenek węgla z piwa, ponieważ dwutlenek węgla jest lżejszy niż tlen, on po prostu wypchnie Tutaj poprzez nałożenie tego kapselka będziecie wtedy słyszeć takie delikatne brzdąkanie tych kapselków. No i to po prostu powoduje to, że piwo też spowalnia, jeżeli chodzi o proces starzenia się, ponieważ im mniej tlenu, a więcej dwutlenku węgla, tym jest zabezpieczone, tym dwutlenek węgla jest takim naturalnym też konserwantem, barierą między taflą piwa a tlenem, między kapslem, który zabezpiecza kontakt piwa po prostu tutaj z tlenem. Przez to oczywiście wolniej się starzeje. No dobra, teorii to byłoby tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podoba, przyda się, wykorzystacie, bo ja sam sprawdzę to, ale wydaje mi się, że to jest warte pochylenia się ten dodatek witaminy C do piwa i zobaczymy w takim razie, jak to będzie wyglądać. Także ja tam za niedługo schodzę na dół, wpierw przerwa na kawę, na coś do przekąszenia, a potem biorę się za rozlewanie.
Słuchajcie, czas nagli, nie będę już zważył na tą pralkę działającą w kuchni, ale czas nagli naprawdę, także muszę działać. Słuchajcie, sprawa jest taka, generalnie przygotowałem, mam już tu zdezynfekowany fermentor, do niego będę teraz przelewał. Tu już wrzuciłem teraz przed chwilą cukier, 80 gramów cukru poszło ogólnie. Dwie butelki zlałem wcześniej, pozostałe idą z tą witaminą C, także dwie będą na próbę. Tutaj wrzucam teraz sito z Ikei i zaraz będę tutaj zlewał bez końcówki tej do rozlewania, tylko żeby się faktycznie ładnie wszystko zlało i przefiltrowało przez to sitko. No i zobaczymy, jakie będą tego efekty. 80 gramów cukru, jak powiedziałem, ja przystępuję naprawdę czas nagli, tak że to będzie taka mała, krótka wstawka. I w sumie potem zobaczymy, co jeszcze ewentualnie na końcu. Odkażone butelki wyszło w sumie 30, na wszelki wypadek 40 butelek, 35 dużych, 5 małych, bo tyle mi zostało, widziałem. No, to by było na tyle, na ten czas i widzimy się w takim razie potem w następnym wejściu.
Po prawej stronie widzicie pierwszą butelkę, tą bez dodatkowej filtracji. Ile tam jest drobinek chmielu dodatkowych. Tak to można wyhaczyć po prostu. Po lewej butelka jest przefiltrowana, zupełnie inaczej ona wygląda i się prezentuje. Także nawet jak widzicie, filtracja pomaga uniknąć w razie czego gushingu, bo niestety ten może wystąpić. Dobrze, że zalałem tylko dwie butelki w tym momencie, takie bez tej dodatkowej filtracji, bo inaczej to nie miałoby kompletnie sensu. Nie wiem, myślę, że to widać nawet tutaj na dole, ile się tego zbiera, a ile jest po lewej, gdzie praktycznie tego no zupełnie nie widać, tylko jest delikatnie ładnie mętne, a po prawej niestety jest chmiel oraz pozostałe cząstki drożdży. Także to niestety nie wygląda jakoś super dobrze, no i niestety może powodować ewentualne problemy.